Hej, cześć, siemano, jestem Darbi, dzisiaj u nas w takim krótkim odcinku z kontraktów i sobie zrobimy dzisiaj na M cztery jeden S Poseidon i już tu mam Ikariusy i Bulldozer i dwa skiny, które są mi niepotrzebne. Dobra, podpisujemy. Please M cztery A jeden S Poseidon. Zamarzamy tutaj, żeby nie widzieć, co dostaliśmy. Może, możecie sobie teraz zatrzymać odcinek i napisać w komentarzu, co dostałem. Okej. Już jest gotowy chyba. Okej. Boże. Tam był chyba raptem jeden skin, z którego mogłem nie wyjść. Bądź dwa. Poseidon chyba warty, minimal wear to chyba około czterystu dolców, a ten jest warty sto piętnaście. Moment. Hot. O. Ile w ogóle mamy różowych? Jak? To jeszcze mam hot roda, czemu mi się nie wczytuje? To się pochrzaniło. Jest na tyle w tym odcinku, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i, i... No dobra, zrobimy sobie takich słabszych jeszcze. O, takie coś. O, fajnie zirka. No to na tyle, cześć.